Kto wygra mecz?
Falubaz.
Dlaczego będzie lepszy od Torunia?
Falubaz jest mocniejszy, ma lepszy skład na tą chwilę. Zdecydowanie z Jarkiem Hampelem, Jasonem Doylem, Piotrem Protasiewiczem i Patrykiem Dudkiem. Nowym zawodnikiem Grand Prix na pewno będzie lepszy.
Oczywiście, że Toruń.
No Toruń, no jak to?
Czemu nie Falubaz?
Mają silny skład, ale myślę, że nasi dadzą radę.
My zawsze jeździmy za swoim Falubazem, uwielbiamy nasz klub i wszędzie tam, gdzie Falubaz, tam jesteśmy my.
Hej, hej, Falubaz! Hej, hej, Falubaz!
Hej, hej, Apator! 5, 6, 7 i raz. Hop.
To już jest taki etap sezonu i rozgrywek, gdzie może ważyć każdy punkt i każdy może odegrać niesamowicie ważną rolę. Drugi wyścig może zadecydować, to już tutaj nie ma żartów i to jest piękne, to jest cały urok playoffów i ja chciałbym, żeby ktoś inny niż Henko, ktoś inny niż Vaculik był tutaj tą gwiazdą, ktoś, kto by wystrzelił.
A teraz nas filmują. No dobrze. I filmują. Ja nic nie mam do ukrycia.
To co zawsze.
No to zawsze, nie? Tak to mniej więcej wygląda.
Nie, nie wchodzi cały, tak?
Nie, cały nie. Ale równo też te
Jacek, wiadomo, który zestaw?
Nie, nie.
Cześć. Gratulacje. Dziękuję bardzo. Dziękuję. Również na wszystko. Spoko.
Mogę, jak chcesz, to sobie tak wejść tylko. Przy motocyklu naciśnij. A nie wiesz, jak tak bierzesz, a później się z wyjścia przekantuje.
Jason, say something about the track.
I think it's not the same as when we were here last time. There was more sand last time, do you think? Yeah.
Ja wczoraj oglądałem, bo to już w drugim biegu już, a właściwie to już w pierwszym, po dwóch okrążeniach już jechali koło środka toru, nie?
Patryk, jak oceniasz tor?
Okrągły, jak zawsze.
Gotowi, przygotowani na play-offy, na połówkę. I co, walczymy? Walczymy, co? Piątek, sobota trenowaliście, jest tor w miarę zbliżony. Trzeba będzie uważać z polewaniem, nie? Bo dzisiaj nie będzie tak przesychało, nie? Także Mariuszowi też tam powiem, żeby z wodą ostrożnie. Wiecie sami, nie pierwszy raz w play-offach, wiedziecie, że później kurde, czasami żeby 1, 2, 3 punkty gdzieś tam nie zabrakło. Także naprawdę z głową mądrze jechać. Też cierpliwie, jeżeli nawet coś na początku się nie będzie układało, to czasami nawet w końcówce gdzieś 3-4 biegi można też to wszystko wywrócić, nie?
Dobra, zębem powodzenia i trzymamy gaz.
Hej!
Szeroko to jeszcze nie tak za bardzo. Wyjścia trzeba pilnować, bo Greg chciał konia zrobić i potem poszedł całkiem na mało, a on by poszedł, wiesz, na dużo mi zrobił ci przycinkę, nie? Jest dobrze, spokój, chłopaki, spokój w tym momencie, sytuacja jest w porządku, niech się tam się stresuje. Dobra, dzięki.
Hej! Zmieniacie? Do you change anything?
Na tym pierwszym motorze, co próbowałeś startu, to nie było. Ten drugi był lepiej?
My inaczej, zmienimy motor, nie mamy nic do stracenia.
No dokładnie, Mnie się tam lepiej podobało ze startu.
Gorzej nie będzie.
Doyle za Karpowa i Protasiewicz za Hampela. Jest podwójna taktyczna, dlatego nie mogłem go wziąć i nie będę robił.
<laughs>